Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was ostatnie zamówienie z firmy Avon. Jest to zamówienie z katalogu piętnastego w tym roku. W międzyczasie między pierwszym zamówieniem a tym ostatnim miałem kilka zamówień takich, wiecie, zlecanych z odbiorem przez klientów, także nie miałem co właściwie pokazywać. Także z jednej strony jest to dobrze, że jest taka możliwość, że te zamówienia od pięćdziesięciu złotych można było wysyłać już bezpośrednio do, do osób, do znajomych. No a z drugiej strony no szkoda, bo mam mniej okazji do tego, żeby pokazać, co w tych zamówieniach było, a naprawdę myślę, że Was to interesuje. Ja też bardzo lubię oglądać właśnie takie zamówienia, bo wtedy jest możliwość zobaczyć produkty na żywo, jak wyglądają te opakowania, nie tylko w katalogu. Mam nadzieję, że się zgodzicie ze mną. No ale cóż, przechodzimy w takim razie. Nie jest to duże zamówienie, to już jest taka, wiecie, końcówka, to co już e, mniej więcej nie zdążyłem wcześniej dostarczyć, więc to jest dla osób, które zamawiały u mnie już bezpośrednio. Mam z nimi taki kontakt, że mogę ten towar przekazać i to są zamówienia, które spłynęły mi już w trakcie trwania katalogu. Dobrze. Pierwsze to jest żel kremowy pod prysznic. To jest biała brzoskwinia i wanilia. To jest chyba orchard, więc to będzie orchard, będzie ten ogród. Persif, także nie zestaw, a normalnie woda perfumowana. To jest chyba, pewnie to będzie setka. Tak, to jest setka. Dalej. Płyn do kąpieli, ten pomarańcza z żurawiną. I są też yy, tak, lakier do paznokci. Pozwolę sobie pokazać kolor. O, taki. To jest właściwie, ja tu widzę na kamerze taki troszeczkę jaśniejszy kolor, ale dla mnie to jest taki róż, jakby łosoś, taki ten, w ten deseń. Z tym, że to jest sheer pink, no, czyli róż. I dwie maskary. Pierwsza to jest ta Mark fioletowa. Ja y, zawsze sprawdzam, tak, bo żeby wiedzieć, czy w opakowaniu jest y, ten właściwy produkt. Czyli to jest ten False Lash, Big and False Lash, tak? Czyli efekt chyba sztucznych rzęs. I tu jest drugi Power Stay.
Tak, to jest dokładnie ten. I, i, i tak, coś dla mnie, a jeszcze zanim coś dla mnie, to jeszcze pokażę dla koleżanki. To jest balsam do ciała Encanto Charming. Także bardzo fajna seria. Ja jeszcze jej nie stosowałem, ale myślę, że wypróbuję. Czym one się różnią, czy to jest tylko wersja zapachowa, czy może jakaś konsystencja może być inna. Dobrze, to zanim coś dla mnie, to powiem tak, no jest cukiereczek, to pewnie się już domyślacie, co to jest. I to są te trzy kremiki do rąk. A, pudło mi spada. Tak, i tu jeden mam. W sumie to tak, to są te kremy znane, które są już w ofercie od dawna, y, tylko jedynie y, opakowanie jest nowe, takie świąteczne, bardzo ładne, więc to jest ten z gliceryną kremik. To widzę, że to jest jogurt i miód y, odżywczy, enriching, czyli taki ubogacający, czyli dla mnie odżywczy. I trzeci to jest restoring, czyli taki nawilżający i to jest z olejem kokosowym, także też fajny. I to już jest dla mnie finalny produkt, który sobie już postanowiłem, że jak już jest końcówka, ostatnie zamówienie, no to cóż, yy, trzy kule do kąpieli. Yy, nigdy nie miałem takiego produktu. Yy, wiadomo, że też z innej firmy, z Oriflame sobie zamówiłem taką sztukę jedną, więc przetestuję. No i te kule też oczywiście z Avon to też przetestuję. Jest to dla mnie ciekawostka. Nie wiem, jak Wam się podobało to zamówienie. Jak widzicie, jest całkiem takie skromne, niewielkie. Końcóweczka. Dużo ciekawych rzeczy naprawdę poszło przez właśnie takie zlecenie, tak, do domu klienta. Były również zestawy, dużo było różnych zapachów, także naprawdę było co pokazać, no ale cóż, trudno. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Myślę, że niedługo pojawi się taki przegląd, pogadanka na temat katalogu szesnastego. Także myślę, że będzie jutro lub pojutrze, znaczy jutro, pojutrze. Dziś jest poniedziałek i mm, nagrywam właśnie y, ten odbiór zamówienia w ostatni dzień y, katalogu, trzydziestego listopada. Natomiast no, ruszamy już z nową kampanią, typowy świąteczny grudniowy katalog. Pierwszego grudnia we wtorek startuje. No jest dużo różnych ciekawych propozycji i mam nadzieję, że również będziecie chcieli ze mną przejść przez ten katalog, pooglądać wspólnie. I zapraszam do następnego filmu.